Hej! A jakaż to data dzisiaj? Jakby nie patrzył, to mamy 30 grudnia. A ja sobie spaceruję podeschniętą ścieżką, tym razem wzdłuż krótszego brzegu Jeziora Nidzkiego. W tej bliższej dali przeróżnej nazwy wyspy. A jakaż nazwa tych wysp, każdy może sobie sprawdzić w mapie. Wieje fajny zefirek. Jak widać, stan wody znaczący. No, starczy tego. Życzę wszystkim dobrego, najfajniejszego tego 2007 roku. Pięknego dnia, hej!